Witam wszystkich w odcinku trzydziestym drugim. W końcu po bardzo ciężkim treningu w ostatnim odcinku mogę po prostu pójść teraz do Wattsona i spróbować go pokonać. W ostatnim odcinku podtrenowałem Shroomisha. Jest on Pokemonem typu trawiastego, więc tylko jest trawiastego, więc powinien być całkowicie lub po części, lub nie wiem, może w ogóle nie jest odporny, ale wydaje mi się, że Pokemony trawiaste są odporne na Pokemony, ataki Pokemonów elektrycznych, więc go biorę do siebie. Szczególnie, że y, może tutaj zostawiać spory, y, kiedy dotknie przeciwnika. Myślę, że to jest y, taka zasada, że paraliżuje, ale dokładnie nie wiem ten y, efekt zarodnikowy, do czego on służy. Dodatkowo ten Pokémon ma bardzo dużo obrony i bardzo dużo obrony specjalnej, jak na swój poziom. On ma tylko poziom osiemnasty, a ma o wiele lepszą obronę niż inne moje Pokémony. Patrz na ciebie, Aaron. Ty się nie popisujesz w tej chwili. Dodatkowo zostawię, ma teraz przedmiot, dzięki któremu dostaję doświadczenie z moich innych Pokémonów. Zostawię go, bo chcę, żeby jeszcze trochę podlevelował on. Nie wiem, na którym poziomie następną ma ewolucję, ale wydaje mi się, że chyba dosyć już blisko, o ile ma następną ewolucję. Jego statystyki mogą kłamać, ponieważ ma bardzo dużo zdrowia. Tak więc yy, dodatkowo Shroomish ma bardzo fajny atak. Ym, Leech Seed. Dzięki temu zdrowie moich Pokemonów po części będzie się odnawiało. Dodatkowo ma Mega Drain, no to jak się nie cieszyć z takich ataków. Jedyny minus jest taki, że jako Pokémon, ym, które statystyki obronne ma bardzo duże, statystyki atakujące, czyli atak i atak specjalny ma dosyć niski, więc y, nie będzie zadawał dużo obrażeń, ale dzięki Leech Seedowi mam nadzieję, że po prostu będzie w stanie w jakimś sposób pomóc pokonać przeciwników. Tak więc drużyna tutaj przygotowana, na pierwsze miejsce Lombre, na drugie Tylu, będą oni się dzielili doświadczeniem ze Shroomishem. Dodatkowo też Combuskena podlewelowałem, Sableya o jeden poziom, Arona nie zdołałem. Jakimś cudem Aron potrzebuje bardzo dużo punktów doświadczenia w porównaniu z innymi Pokemonami. Bardzo ciężko go się y, trenuje.
Combuskena dosyć szybko, także myślę, że już wyruszę walczyć z Wattsonem. Tym razem moje Pokemony są lepiej przygotowane, lepiej wytrenowane. Beautifly'a na Shroomisha zamieniłem. Dzięki temu nie będzie padał na jednego ciosa, tak jak Beautifly. Beauty, Beautifly był bezużytecznym Pokemonem tutaj. Może już go całkowicie wymienię. Nie będę go miał w drużynie. Dobra, zapiszę bardzo szybko Shift jeden, bo nie mogę, do, jak przegram, nie mogę y, doświadczenia przekazywać moim Pokemonom. Takie sobie zasady robiłem, więc co tutaj mogę zrobić? Teraz mogę wyruszyć po prostu do walki z Wattsonem. Pierwsi przeciwnicy, jak już zapewne kilkadziesiąt razy już mówiłem, jeden ma Pokemony walczące, drugi ma Pokemony elektryczne. Dlatego mam Lombre i Tyloa tutaj w tej chwili, bo Tylo jest w stanie pokonać każdego Pokemona walczącego tutaj jednym ciosem. Jedyny problem jest to te Pokemony elektryczne, ale do tego mam Lombre, który mam nadzieję, że będzie brał wszystkie ataki na siebie. Fake Out spowoduje teraz, że ten elektrykę nie zaatakuje pierwszym ciosem, bo Fake Outa mogę używać tylko w pierwszej turze i jako pierwszy atak. Ciekawe tutaj jest dzielenie się doświadczeniem, czyli moje po... najpierw podzieliło na dwa, czyli Shroomish zawsze będzie o wiele więcej punktów doświadczenia dostawał w porównaniu do moich innych Pokemonów. To jest chyba bardzo fajna, super sprawa. Teraz mogę atakować Swiftem. Uuu, obronił się dzięki temu atakowi. Wing atak nie wejdzie. To jest niespotykane, rzadko się tak dzieje. Dobrze, zaatakował mojego Lombre. Uuu, to nie dość, że ochrania... Nie, myślałem, że ochronił obydwoje, ale okazało się, że tylko ochronił jednego. Dobrze, tym razem Quick attack może być. Pięknie, przeciwnik padł. Shroomish nachapie się tego doświadczenia.
Dobrze, dlatego o wiele więcej doświadczenia się dostaje. Dobra, Voltorb. Mam nadzieję, że nie wybuchnie teraz, że będę w stanie go jednym ciosem zabić. Oczywiście Quick Attack używam. Tailowem. Wow, krytyczny cios. Przeciwnik od razu padł. Tylko Lombre został delikatnie obity. Dobra, Shroomish nadal. Jestem ciekaw, czy nie zamienić go teraz tutaj w drużynie, ale chyba jeszcze nie mogę. Dobra, nie popełnić błędu, nacisnąć te przyciski w odpowiedniej kolejności i teraz podwójna walka numer dwa. Eee, dobra, ten sam skład zostaje w tej chwili. Do tego, że przeciwnik drugi ma Pokemony elektryczne, a pierwszy czy odwrotnie, nieważne jak to jest. Jeden posiada Pokemony elektryczne, drugi Pokemony robaki. Dlatego Tylo jeszcze tutaj się przydaje. Chciałem Quick Ataku. Quick Attack chciałem wykorzystać teraz. Quick Attackiem zaatakować. To by był błąd, muszę przyznać. Dobra, przeciwnik od razu pokonany. Dobra, Shroomish dostał bardzo dużo punktów doświadczenia tutaj za tego Pokemona. Za tego też tyle doświadczenia dostanę. Czy może nawet więcej. Brawo, dwudziesty poziom Shroomisha. Bardzo szybko już się doczłapał do poziomu tutaj Pokemonów z mojej drużyny. Nie podoba mi się, że zaatakował tutaj mojego Pokemona w takim... Dobra, tutaj zamienię już na innego Pokemona, na Combuskena. A ty, proszę ciebie, jednym atakiem ubij Voltorba. Robię to dlatego, że następnym Pokemonem jest Pokemon stalowy, więc muszę przygotować swojego y, Pokemona już do walki tutaj.
Jestem smutny, że Tylo otrzymał jakieś tu obrażenia. Na wszelki wypadek zrobię uniki, jakby chciał mnie ten Magnemite zaatakować. Może uda mi się uniknąć wtedy ciosów. Ale double kick powinien powalić przeciwnika, tak jak widzicie, praktycznie jednym ciosem. Dobra, moje dwa Pokemony są obite. Delikatnie. Delikatnie. Jestem po prostu smutny z tego powodu, że Tylo został ubity. Dobra, następny przeciwnik ma Pokemona normalnego, więc Combuskena muszę wykorzystać do tej walki. Jako że on jest bardzo silny przeciwko Pokemonom normalnym. Double kick powinien zabić jednym ciosem. Tak, nawet drugi cios był niepotrzebny. Dobra, teraz tego Gulpina wysłał przeciwnik, więc jedyny Pokémon, który sobie bardzo dobrze z nim radzi, jest Aron. Więc przyszła kolej na Pokemona stalowego mojego. Używa Pounda. Zazwyczaj tego ataku jako pierwszego nie używa, zazwyczaj Amnezję używa albo tego Yauna, żeby uśpić mojego Pokemona. Wyjątkowo dużo obrażeń zadał mojemu Pokemonowi. Zazwyczaj jak tutaj z nim walczę, to tylko tracę jeden punkt zdrowia, a tu aż straciłem dwa. Dobra, Wattson, przyszła kolej na ciebie, mój Gulpin. Gulpin, dlaczego mówię, to jest tym Pokemonem, z którym walczyłem teraz, z moim Shroomishem będziesz musiał się zmierzyć, ale nie od razu. Pierwszy idzie do walki Lombre, więc przyszedł czas na ciebie. Dobra, Lombre wykorzystam, dlatego że ma tego fake outa. Mogę wykorzystać ten cios, żeby przeciwnik od razu Padł. Nie padł, tylko po prostu jeden atak mu nie wszedł. On atak nie zadaje dużo obrażeń, a przeciwnik już od razu Sparkiem mnie atakuje. I od razu zdołał mnie sparaliżować. Wow, krytyczny cios. Przeciwnik prawie padł. Teraz używa Shockwave'a. Zabije mnie tym ciosem, czy jeszcze nie zabije mnie? Nie zabił mnie. Dobra, mam możliwość ubicia teraz tego przeciwnika. Dobra, użył Super Potiona. Nie jestem z tego powodu zły, chociaż lepiej było, jakbym zabił przeciwnika. Oczywiście paraliż. Muszę się pozbyć wszystkich potionów, jeżeli chcę pokonać go. Tutaj mój Pokémon padł. Dobra, teraz Sableya wysyłam. Może lepiej by było, gdyby ubił tego Pokemona od razu, ale bardzo mało punktów zdrowia zabrakło. Dobra, zobaczę, czy Fake Out od razu wejdzie. Wszedł, czyli mogę zamienić Pokemony i to zadziała. Dobra, teraz Nightshade'em go pokonaj. Oczywiście Shockwave'a będziesz używał. Teraz będę zdawał więcej o dwa punkty obrażeń tym Nightshade'em. Z tego powodu, że dwa poziomy więcej jest mój Pokémon. Dobra, sparaliżował mnie. Mam nadzieję, że mój atak wejdzie. Pięknie. Nie zamieniam na innego Pokemona. Zobaczę teraz, czy jak zamieni swojego Pokemona, czy Fake Out dalej zadziała. Nie, już nie zadziała. Dopiero jak wejdę Pokemonem, to działa ten atak. O, zwiększył swój atak. Nie podoba mi się to. Dobra, Nightshade'em ataku. Ten Nightshade bardzo dużo punktów obrażeń zadaje. Popełniłem błąd, że chciałem sprawić tego Fake Outa. Tak to może bym miał szansę pokonać tego Pokemona jednym ciosem.
Dobra. Atakuje mnie tym atakiem, ale nic się nie stało z tego powodu, że Tylo będzie się teraz mógł wykazać i wykorzystać swój szybki atak, quick atak, żeby dobić już przeciwnika. Jeszcze przeciwnikowi został jeden potion. Brawo. dwudziesty pierwszy poziom. Bardzo dużo punktów zdrowia. Dobra. Manekrika wysyła na mnie. Przyszedł czas na Shroomisha, żeby Shroomish pokazał, na co go stać. Jak będzie odporny na ataki tutaj przeciwnika? Czy będzie odporny na wszystkie do ataki? Dobra, pierwsze co to używam Leech Seeda. Dobra, sadzonki posiane na Manekriku. Nawet dużo obrażeń zadaje. Teraz spróbuję go paraliżować. Nawet dużo obrażeń zadaje ten atak. Możliwe teraz, że Mega Drain zada trzykrotnie więcej obrażeń niż ten atak. Niestety, sam jestem sparaliżowany. Uff. Bardzo dużo punktów zdrowia zabrał mojemu Pokemonowi. A ja nie, odnowi-, nie odnowiłem sobie dosyć dużo. Ten Leech Seed jest bardzo silnym atakiem. Oczywiście ma jeszcze Cytrusa u siebie ten Pokémon. Ledwo co żyje mój Pokémon. Dobra, ten mój Pokémon padł. Idź, Aaron, twoja kolej.
Odnowić sobie trochę punktów zdrowia. Pokaż swoim Mudslapem, jak ubijasz przeciwników. O, ten atak nie jest super efektowny na tego Pokemona. Jakimś cudem. A Shockwave okazał się super silny na niego. Dobra, Taillow, musisz wykończyć przeciwnika, prawda? Quick Attack powinien załatwić sprawę. Ech, przeciwnik użył Super Potiona. To jest chyba ostatni Super Potion. Dobra, został sparaliżowany jakimś cudem. Tyle ciosów i teraz udało mi się go sparaliżować. To jest pierwszy raz od samego początku, kiedy walczę z Wattsonem, że jestem w stanie dotrwać do ostatniego przeciwnika. Ech. Dobra, poświęcę tutaj mojego Pokemona. Byle tylko zadać jakiekolwiek obrażenia przeciwnikowi. Wiem, że mój Pokémon padnie po atakach tych elektrycznych. Nawet po jednym ataku elektrycznym. Dobra, wszystko w rękach Combuskena. Pokemona kurczaka. Mam nadzieję, że od razu nie padniesz, przyjacielu. Na całe szczęście atak przeciwnika padł. Nie padł, nie trafił. Jeszcze jeden cios i przeciwnik umiera. Znowu nie trafił. Czy to znaczy, że wygrałem w końcu? Po dwóch tysiącach prób w końcu pokonałem Wattsona. Jest! Nie wierzę nawet w to. Jestem tak zadowolony z tego. W końcu dostałem odznakę. Dodatkowo jeszcze Taillow ewoluuje w Swallowa. Już tyle razy w poprzednich po prostu próbach ewoluował. Teraz w końcu na stałe zostanie przemieniony.
Brawo, Tylo. Dynamo Badge dostałem. Dodatkowo nowego T M-a dostałem pewnie jakiś atak elektryczny. Tak, Shockwave. W końcu pała przyszła. Pokonałem przeciwnika Wattsona, z którym miałem problem. Dwa czy trzy tygodnie męczyłem się, żeby go pokonać, ale w końcu się udało. I to wszystko dzięki Shroomishowi. Shroomish okazał się bardzo, a to bardzo silny. Leech Seed spowodował, że po prostu przetrwał tyle ataków przeciwnika. Dobra, czas wyleczyć Pokemony swoje. Na razie ten skład, który mam tutaj, może pozostać. Nawet popełniłem błąd, bo Mud Slapem zaatakowałem. A powinienem Headbuttem. Ale nic się nie stało, ponieważ zwyciężyłem. Zwyciężyłem po prostu, nawet nie mogę dalej w to uwierzyć, że udało mi się wygrać. Trzeba było od początku wziąć Shroomisha, podlevelować go. Okazało się, że był super przydatny. Bardzo szybko poziomy zdobył. No, Aaron ma bardzo mało obrony specjalnej. Shroomish. Nie jest napisane, ile punktów zdrowia zabiera ten Leech Seed, ale zabierał o wiele więcej niż Mega Drain. Może ma po prostu, y, zabiera punkty zdrowia w zależności od poziomu przeciwnika. Może od zdrowia przeciwnika, nie mam pojęcia. Muszę jakimś sposobem wyjaśnić tą informację. Tak więc chciałbym wszystkim podziękować za obejrzenie tego odcinka, że dotrwaliście tutaj do końca przy walce z Wattsonem.
Więc jeszcze raz chciałbym wszystkim podziękować, życzyć wszystkim miłego dnia. Dalsza przygoda będzie w następnym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.